Wyobraź sobie kogoś, na kim chcesz zrobić wrażenie. Może to być osoba, która interesuje cię romantycznie, szef ignorujący twoje pomysły lub przyjaciel, który wydaje się zdystansowany. Im bardziej się starasz, tym mniej uwagi otrzymujesz. Jakby nadmierny wysiłek zamiast przyciągać, odpychał. Dzieje się tak, ponieważ ludzki umysł reaguje paradoksalnie na nacisk. Gdy ktoś czuje, że jest do czegoś popychany, jego naturalnym odruchem jest opór. Ale co, gdyby istniał sposób na odwrócenie tej dynamiki? Gdybyś zamiast gonić za uwagą, potrafił ją przyciągnąć, tworząc przestrzeń? Psychologia odwrotna opiera się właśnie na tej zasadzie, sztuce wpływania bez sprawiania wrażenia, że się wpływa. W tym kontekście Carl Jung oferuje jeszcze głębszy wgląd. Spojrzenie na nieświadomość zbiorową, cienie, które rzutujemy oraz ludzką skłonność do pożądania tego, czego nie można mieć. Jung twierdził, że większość naszych pragnień nie pochodzi z umysłu świadomego, lecz z nieświadomości. Przyciąga nas nie to, co oczywiste, ale to, co umyka, co wydaje się poza naszym zasięgiem. Jest to zgodne z myślą francuskiego psychoanalityka Jacques'a Lacana, który mówił: pragnienie jest zawsze pragnieniem innego. Chcemy tego, co wydaje się nam brakować, czego nie posiadamy w pełni. Zasada ta jest widoczna w prostym fakcie, że bardziej cenimy to, co jest rzadkie. Gdy ktoś okazuje nam obojętność, nasza psychika zaczyna tworzyć narrację, by wypełnić tę pustkę. Dlaczego ta osoba nie zwraca na mnie uwagi? Czy jest w niej coś wyjątkowego? Tajemnica rodzi zainteresowanie. Właśnie tutaj pojawia się psychologia odwrotna. Gdy przestajemy zabiegać o akceptację, wysyłamy sygnał samowystarczalności, a to, paradoksalnie, czyni nas bardziej atrakcyjnymi. Jeśli okazujesz desperację lub potrzebę, druga osoba podświadomie czuje, że ma nad tobą kontrolę, co osłabia jej zainteresowanie. Ale jeśli pozostajesz skupiony na sobie, tworzysz pole magnetyczne, które przyciąga innych bez widocznego wysiłku. Jung często mówił o projekcji, tendencji do przypisywania innym naszych własnych cieni. Gdy ktoś wydaje się zdystansowany, aktywuje to naszą nieświadomość, a my zaczynamy rzutować na tę osobę własne lęki i pragnienia. To właśnie dlatego tak fascynują nas postacie tajemnicze i niedostępne. Psychologia odwrotna działa, ponieważ gra na tych mechanizmach psychicznych. Dystansując się i okazując mniejsze zainteresowanie, sprawiasz, że druga osoba zaczyna konfrontować się z własną projekcją. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego nie ma twojej uwagi, a to samo w sobie wyzwala pragnienie. Sekret nie tkwi jednak w udawaniu obojętności na siłę. Byłaby to tania manipulacja, którą łatwo wyczuć. Klucz leży w autentycznej samowystarczalności, w byciu komfortowym we własnej obecności.
Gdy naprawdę nie potrzebujesz zewnętrznej aprobaty, twoja energia się zmienia, a inni to odczuwają. Jak więc zastosować to w praktyce? Wymaga to zmiany sposobu myślenia, wewnętrznej pracy nad dystansem i samoświadomością. Jung powiedziałby, że możemy wpływać na innych dopiero wtedy, gdy zintegrujemy własne cienie i odnajdziemy równowagę w sobie. Chcesz dowiedzieć się, jak przekształcić to w prawdziwy magnetyzm osobisty? Psychologia odwrotna w kontekście przyciągania nie jest jedynie sprytną sztuczką społeczną. To odzwierciedlenie twojego wewnętrznego stanu. Ludzie, którzy są naprawdę samowystarczalni, emanują naturalnym magnetyzmem, ponieważ nie rozpaczają w poszukiwaniu zewnętrznej aprobaty. Jung uczy nas, że proces indywiduacji, stawania się kompletną i autentyczną jednostką, jest kluczem do prawdziwej osobistej mocy. Gdy jesteś wewnętrznie pełny, nie musisz gonić za nikim. To inni są przyciągani przez twoją energię. Ale jak przełożyć to na konkretne działania? W relacjach międzyludzkich istnieje pewne ciekawe zjawisko. Im więcej uwagi poświęcasz komuś, kto jej nie odwzajemnia, tym mniej ta osoba cię docenia. Wynika to z mechanizmu psychologicznego znanego jako hedonistyczna adaptacja, ludzkiej tendencji do szybkiego przyzwyczajania się do stałych bodźców. Jeśli zawsze jesteś dostępny, zawsze odpowiadasz natychmiast i stale okazujesz zainteresowanie, druga osoba zaczyna traktować twoją obecność jako coś oczywistego. Natomiast gdy tworzysz przestrzeń, pozwalasz jej poczuć twoją nieobecność. A uświadomienie sobie czyjejś nieobecności to pierwszy krok do wzbudzenia pragnienia. Nie oznacza to manipulacyjnych gierek czy celowego znikania. Chodzi o umiejętne balansowanie między obecnością a nieobecnością, tworzenie momentów głębokiej więzi, a jednocześnie pielęgnowanie własnego, niezależnego życia. Jednym z powodów, dla których psychologia odwrotna działa, jest to, że aktywuje postrzeganie wartości. Jeśli cały twój świat kręci się wokół drugiej osoby, wysyłasz sygnał, że nie masz własnego centrum. Ale gdy jesteś pochłonięty własnymi projektami, pasjami i rozwojem, przekaz jest inny. Jestem interesującą osobą, z tobą czy bez ciebie. Osoby samowystarczalne naturalnie przyciągają innych, ponieważ emanują aurą tajemniczości i celu. Nie muszą szukać aprobaty, to one same są aprobatą. A to wzbudza ciekawość i pragnienie, ponieważ ludzie instynktownie dążą do tego, co rzadkie i wartościowe. Jung twierdził, że aby stać się kompletnym, musimy zintegrować nasze cienie i odkryć prawdziwe ja.
Gdy żyjesz w zgodzie ze swoją wewnętrzną prawdą, stajesz się magnetyczny. I ten magnetyzm nie wynika z manipulacji, lecz z autentyczności. Przyciąganie nie opiera się na jednostajności, lecz na grze między bliskością a dystansem, pewnością a tajemnicą. Widać to w każdym udanym związku. Zawsze istnieje subtelna dynamika napięcia i rozluźnienia, zainteresowania i wyzwania. Jeśli dajesz wszystko od razu, druga osoba traci zainteresowanie. Ale jeśli przeplatasz chwilę intensywnej więzi z momentami niezależności, tworzysz zdrowe napięcie, które utrzymuje relacje przy życiu. To nie manipulacja, to zrozumienie ludzkiej natury. Pragnienie rodzi się z braku, z oczekiwania i tajemnicy. Gdy to pojmiesz, nauczysz się w naturalny sposób równoważyć obecność i nieobecność. Jest jednak jeszcze głębszy poziom tej dynamiki. Prawdziwa przemiana następuje, gdy nie musisz już stosować żadnych strategii. Kiedy twoja samowystarczalność staje się autentyczna, gdy twoja samoocena nie zależy od reakcji innych, przestajesz potrzebować metod i stajesz się po prostu nieodparcie magnetyczny. Chcesz dowiedzieć się, jak pogłębić swoją autowystarczalność i zintegrować swoje cienie, by stać się naprawdę przyciągającą osobowością? Carl Jung wierzył, że znaczna część naszego zachowania społecznego jest kształtowana przez nieświadomość, zwłaszcza przez cień. Te aspekty naszej psychiki, które tłumimy i których staramy się nie zauważać. Często szukamy akceptacji zewnętrznej, ponieważ sami nie akceptujemy pewnych części siebie. Ta potrzeba potwierdzenia może sprawić, że stajemy się emocjonalnie zależni, co paradoksalnie bardziej odpycha innych niż ich przyciąga. Kiedy ktoś wyczuwa, że desperacko potrzebujesz uwagi, uruchamia się w nim psychologiczny mechanizm oporu. Dzieje się tak, ponieważ emocjonalna zależność niesie ze sobą ukryty przekaz. Nie wystarczam sam sobie, potrzebuję ciebie, by czuć się kompletny. Prawdziwa atrakcyjność wynika jednak z autentycznej samowystarczalności i wewnętrznej harmonii. Jak więc możemy zintegrować nasz cień i osiągnąć naturalny magnetyzm? Pierwszym krokiem do prawdziwej samowystarczalności jest introspekcja. Czego w sobie się obawiasz? Jakie części swojego ja ukrywasz, bo uważasz je za nieatrakcyjne lub niegodne miłości? Jung twierdził, że cień zawiera nie tylko nasze lęki, ale także naszą największą siłę. Często to, co tłumimy, jest właśnie tym, co czyni nas wyjątkowymi i interesującymi. Gdy zaczynamy dostrzegać i akceptować te ukryte aspekty siebie, stajemy się bardziej autentyczni, a autentyczność przyciąga ludzi w sposób naturalny. Zastanów się, czy naprawdę chcesz tej konkretnej osoby, czy po prostu boisz się samotności? Czy gonisz za aprobatą innych, bo odczuwasz wewnętrzną pustkę?
Odpowiedzi na te pytania mogą ujawnić podświadome schematy, które sabotują twoją naturalną atrakcyjność. Psychologia odwrotna działa, ponieważ zmienia dynamikę uwagi. Kiedy przestajesz zabiegać o czyjeś zainteresowanie, druga osoba zaczyna dostrzegać twoją nieobecność i czuje ciekawość. Aby jednak ten efekt był autentyczny, musisz naprawdę czuć się dobrze sam ze sobą. Oznacza to inwestowanie w swój rozwój osobisty. Odkrywaj pasje, rozwijaj talenty, buduj życie oparte na czymś większym niż tylko pragnienie zdobycia czyjejś uwagi. Kiedy stajesz się osobą interesującą dla samego siebie, inni naturalnie zaczynają lgnąć do twojej energii. Pomyśl o ludziach, którzy cię fascynują. Prawdopodobnie nie są to ci, którzy błagają o uwagę, ale ci, którzy żyją z pasją i intensywnością, nie potrzebując zewnętrznej aprobaty. Żyjemy w świecie, w którym wszyscy nieustannie próbują się wyróżnić. Media społecznościowe, niekończące się wiadomości, ciągła potrzeba bycia dostępnym. Ale to właśnie cisza ma ogromną moc. Kiedy nie ujawniasz wszystkiego od razu, tworzysz przestrzeń, którą druga osoba może wypełnić. Tajemnica pobudza wyobraźnię, a wyobraźnia jest jednym z najsilniejszych motorów pożądania. Spróbuj być mniej przewidywalny. Nie odpowiadaj natychmiast na każdą wiadomość, nie zdradzaj od razu wszystkiego o sobie. Pozwól, by druga osoba zastanawiała się nad tobą. Ta niewielka luka pobudza umysł i rodzi ciekawość, kluczowy element pragnienia. Ale co, jeśli naprawdę czuję, że potrzebuję zewnętrznej aprobaty? Jak zamienić tę potrzebę w wewnętrzną siłę? Potrzeba zewnętrznej akceptacji jest jednym z największych przeszkód na drodze do prawdziwej samowystarczalności. Wiele osób spędza całe życie, próbując zadowolić innych, ponieważ w głębi duszy nie czują się wystarczające same dla siebie. Carl Jung uczy nas jednak, że prawdziwa indywiduacja, proces stawania się kompletną jednostką, następuje wtedy, gdy przestajemy szukać w innych tego, czego brakuje nam w sobie. Nie oznacza to, że powinniśmy całkowicie odrzucić potrzebę uznania. Jesteśmy istotami społecznymi i naturalne jest, że doceniamy akceptację ze strony innych. Problem pojawia się jednak wtedy, gdy nasza tożsamość zaczyna zależeć od tej aprobaty. Wówczas stajemy się jej zakładnikami. Jak więc przekształcić tę potrzebę w wewnętrzną siłę? Jung twierdził, że pierwszym krokiem do indywiduacji jest integracja cienia. Oznacza to nie tylko akceptację własnych zalet, ale również swoich wad, lęków i niepewności. Większość ludzi szuka walidacji, ponieważ wewnętrznie czują, że coś jest z nimi nie tak. Chcą, aby ktoś inny potwierdził ich wartość. Ale kiedy w pełni akceptujesz siebie, zarówno swoje mocne strony, jak i słabości, potrzeba zewnętrznej aprobaty zaczyna maleć. Ćwiczenie praktyczne. Sporządź listę wszystkich rzeczy, których boisz się, że inni mogą się o tobie dowiedzieć. Następnie zadaj sobie pytanie: co by się stało, gdybym to zaakceptował?
Paradoksalnie, im bardziej jesteś pogodny ze sobą, tym bardziej inni też cię akceptują. Pewność siebie nie pochodzi z prób bycia idealnym, lecz z komfortu w byciu sobą. Przywiązanie do jednej konkretnej osoby jako źródła walidacji wynika z mentalności niedostatku, przekonania, że to jedyna dostępna opcja. Ale świat jest ogromny. Istnieją miliony ludzi, niezliczone możliwości i doświadczenia. Gdy w to uwierzysz, przestaniesz kurczowo trzymać się relacji, które ci nie służą. Pomocne jest przypomnienie sobie wszystkich wartościowych połączeń, jakie miałeś w życiu. Ludzie przychodzą i odchodzą, ale twoja wartość pozostaje niezmienna. Gdy przyjmujesz tę perspektywę, potrzeba uznania maleje, a twoja energia staje się swobodniejsza i bardziej pociągająca. Prawdziwy dystans emocjonalny nie oznacza obojętności, ale wolność. Kiedy czegoś chcesz, ale nie potrzebujesz tego do pełni szczęścia, tworzysz aurę magnetyzmu. Dzieje się tak, ponieważ nadmierne pragnienie buduje napięcie. Jeśli desperacko potrzebujesz, by ktoś cię polubił, ta osoba odczuwa presję i się wycofuje. Ale jeśli jesteś w zgodzie ze sobą i po prostu cieszysz się relacją bez oczekiwań, druga osoba czuje się swobodnie i naturalnie lgnie do ciebie. Kluczową zmianą jest przesunięcie uwagi z pytania, jak sprawić, żeby ta osoba mnie polubiła, na jak mogę prowadzić życie tak pełne, że ludzie naturalnie będą chcieli być jego częścią. Ostatecznie prawdziwa psychologia odwrotna nie polega na manipulacji, ale na wewnętrznej przemianie. Gdy nie potrzebujesz już zewnętrznej aprobaty, stajesz się dokładnie tą osobą, wokół której inni chcą być. Ale jak sprawić, by ta zmiana była trwała? Jak uniknąć ponownego wpadnięcia w pułapkę poszukiwania walidacji? Zmiana dynamiki przyciągania i osiągnięcie samowystarczalności nie następuje z dnia na dzień. Nawet gdy rozumiemy tę koncepcję, możemy ponownie wpaść w pułapkę poszukiwania zewnętrznej walidacji. W końcu wzorce zakorzenione w naszej nieświadomości nie znikają natychmiast. Istnieją jednak sposoby, by wzmocnić tę transformację i sprawić, że stanie się ona integralną częścią naszej tożsamości. Oto trzy kluczowe filary, które pomogą Ci utrwalić tę zmianę. Jednym z głównych powodów, dla których szukamy uwagi i aprobaty, jest brak jasności co do tego, kim naprawdę jesteśmy. Jeśli Twoja tożsamość zależy od tego, jak postrzegają Cię inni, stajesz się podatny na odrzucenie i obojętność. Zadaj sobie pytanie, kim jestem bez niczyjej walidacji? Gdyby wszystkie zewnętrzne opinie przestały istnieć, jakie byłyby Twoje wartości, pasje i cele? Co nadaje sens Twojemu życiu, niezależnie od tego, co myślą inni?
Carl Jung opisywał proces indywiduacji jako drogę do odkrycia swojego prawdziwego ja, wolnego od narzuconych przez społeczeństwo przekonań. Oznacza to kwestionowanie norm i odnalezienie tego, co faktycznie jest zgodne z tobą. Kiedy twoja tożsamość opiera się na wewnętrznych fundamentach, przestajesz czuć potrzebę udowadniania swojej wartości. A to, paradoksalnie, sprawia, że inni zaczynają cię jeszcze bardziej szanować i interesować się tobą. Bycie obojętnym nie oznacza bycia zimnym czy aroganckim, chodzi o emocjonalną stabilność, dzięki której nie dajesz się łatwo wytrącić z równowagi reakcjami innych ludzi. Jedną z najskuteczniejszych technik rozwijania tej postawy jest kontrolowana ekspozycja. Postaw się świadomie w sytuacjach, w których normalnie szukałbyś aprobaty i z premedytacją zdecyduj, że nie będziesz reagować emocjonalnie. Jeśli wysyłasz wiadomość i nie dostajesz odpowiedzi, nie panikuj. Weź głęboki oddech i przypomnij sobie, że to nie definiuje twojej wartości. Jeśli ktoś zachowuje się wobec ciebie chłodno, nie próbuj rekompensować tego nadmiernym zainteresowaniem. Po prostu zauważ to i pozwól sytuacji się rozwijać. Jeśli czujesz potrzebę zaimponowania komuś, zapytaj siebie: robię to dla siebie czy dla akceptacji? Z czasem ta praktyka wzmocni twoją odporność emocjonalną. Twoja energia stanie się bardziej magnetyczna, ponieważ będzie wysyłać sygnał, że nie potrzebujesz desperacko walidacji innych. Środowisko, w którym funkcjonujesz, ma ogromny wpływ na twoją mentalność. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy wzmacniają twoją potrzebę aprobaty, czy to w relacjach, przyjaźniach, czy w mediach społecznościowych, będzie ci trudniej utrzymać swoją przemianę. Zadaj sobie pytanie, czy otaczam się osobami, które wzmacniają moją autentyczność, czy tymi, które podsycają moją niepewność? Ogranicz kontakt z osobami, które sprawiają, że czujesz się niewystarczający i zamiast tego szukaj ludzi, którzy wspierają twoją samowystarczalność i rozwój. Najważniejsza jest świadomość. Im bardziej jesteś świadomy swoich wzorców, tym łatwiej możesz je przełamać. Warto regularnie zadawać sobie pytania, czy moje działania wynikają z autentyczności, czy z potrzeby aprobaty? Czy to, co robię, wzmacnia moją niezależność, czy uzależnia mnie od reakcji innych? Czy otaczam się ludźmi, którzy wspierają moją prawdziwą tożsamość? Prawdziwa atrakcyjność i magnetyzm pojawiają się wtedy, gdy żyjesz zgodnie ze sobą, zamiast próbować spełniać oczekiwania innych. Szukaj relacji, które cenią cię za to, kim jesteś, a nie za to, co możesz zaoferować w zamian za uwagę.
Zdrowe związki to te, w których istnieje równowaga między dawaniem a otrzymywaniem, bez emocjonalnych gierek i manipulacji. Pamiętaj, że prawdziwa psychologia odwrotna nie jest sztuczką, która ma sprawić, że ktoś cię polubi. To naturalne odbicie wewnętrznego stanu, w którym jesteś samowystarczalny. A kiedy osiągasz ten punkt, zauważasz, że potrzeba zabiegania o uwagę innych po prostu znika. Ostatecznie przekształcenie obojętności w przyciąganie nie polega na manipulowaniu innymi, lecz na wewnętrznej przemianie. Gdy przestajesz desperacko szukać uwagi, inni to wyczuwają i zaczynają postrzegać cię w zupełnie nowy sposób. Twoja wartość nie wynika z tego, co myślą o tobie inni, lecz z tego, co sam o sobie sądzisz. Jung uczy nas, że prawdziwa transformacja następuje, gdy integrujemy wszystkie części siebie, światło i cień, siłę i wrażliwość. Ta równowaga tworzy naturalny magnetyzm, obecność, która nie musi błagać o uwagę, bo jest wystarczająca sama w sobie. I to właśnie czyni człowieka naprawdę nieodpartym. Jeśli ten materiał miał dla ciebie sens i pomógł ci spojrzeć na przyciąganie z nowej perspektywy, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Tutaj zgłębiamy psychologię, filozofię i ludzkie zachowania, by pomóc ci lepiej rozumieć relacje i otaczający cię świat. A teraz chcę poznać twoją opinię. Czy kiedykolwiek używałeś psychologii odwrotnej, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Zauważyłeś, jak obojętność może zwiększyć atrakcyjność? Napisz w komentarzu. Chętnie przeczytam twoje doświadczenia i odpowiem na twoje pytania. Jeśli ten film ci pomógł, podziel się nim z kimś, kto powinien zrozumieć ten psychologiczny mechanizm. Do zobaczenia w kolejnym materiale.